Kiedy zobaczyłem, że Tony Goldwyn reżyseruje film, w którym występuje Robert De Niro, Whoopi Goldberg, Rose Byrne i Vera Farmiga, to mówię, no to trzeba zobaczyć, tak? Tym bardziej, że mam w tym momencie włączony Filmweb, patrzę, komedia. No mówię, rewelacja, po prostu rewelacja. Taka obsada rzeczywiście super, super się nadaje. A jeszcze dodatkowo oczywiście w jednej z głównych ról jest Bobby Cannavale, którego kojarzę między innymi chociażby z Irlandczyka Martina Scorsese. Mówię, no to trzeba oczywiście zobaczyć jak najbardziej. No i właśnie, jedna rzecz. Drogi Filmwebie, właściwie to nie tyle do ciebie, co do dystrybutora tego filmu, a jest nim, już tutaj sprawdzam właśnie w tym momencie, Wayfair Studios, nie, Monolith Film. Drogi Monolith Film, to nie jest komedia. Ten film nie jest komedią, jest to dramat. Tak, jest to dramat pełnoprawny. A czemu komedia? Oczywiście o tym zaraz, zaraz będzie. Zaraz fabuły. Mogę przeczytać z Filmwebu, będzie tak samo. Max wbrew woli byłej żony zabiera swojego ukochanego syna w szaloną podróż, dzięki której obaj odkryją na nowo moc łączącej ich relacji. I tak, jak najbardziej niby to się wszystko rzeczywiście zgadza, tylko nie ma powiedzianego, że syn właśnie Maxa, czyli tytułowy Ezra, jest dzieckiem autystycznym. Nie ma powiedzianego, że Max nie ma prawa zbliżać się do syna. Oczywiście zakaz sądowy i tak dalej, i tak dalej. Wiele tych rzeczy tutaj nie ma powiedzianych i tak się zastanawiam, ale mówię, dlaczego? O co chodzi? Przecież jest dramat, jest komedia. Komedia oczywiście. Max na co dzień zajmuje się stand-upem. Jest komikiem i właśnie tutaj pojawia się ta komedia. Plus nasz dzieciak, tak, nasz Ezra, to jego zderzenie się ze światem, bo nie wiem, czy wiesz, ale dzieciaki autystyczne no niespecjalnie się przejmują tym, co ty czy ja powiem. Nie, jeżeli coś im nie pasuje, to im nie pasuje i to wszystko, dziękuję bardzo. Jeżeli coś im pasuje, to im pasuje. Więc to zderzenie młodego Ezry ze światem jest jak najbardziej komiczne, bardzo ciekawie wypada. Jest jeden świetny żart, jeżeli lubisz Strasburgery i znasz angielski, to słuchaj, what do you call a hospital for horses? Hospital. Naprawdę dziękuję, sam sobie przyznaję nagrodę imienia Strasburgera. Właśnie ją otrzymałem, ale tak, jak najbardziej. Fabularnie mi się film bardzo podoba, ponieważ ta droga, jaką pokonuje Max, ażeby zbliżyć się z Ezrą, bo sam reżyser, w ogóle wszyscy, którzy w tym filmie występowali, takie przynajmniej było założenie, napisane jest wszyscy, ale domyślam się, że prawie wszyscy, mieli coś wspólnego z osobami autystycznymi. Robert De Niro, jeden z jego dzieciaków jest autystyczny. Osoby, które występowały w filmie na drugim, trzecim planie albo były z ekipy, również miały kogoś autystycznego w rodzinie. Takie było wymaganie reżysera Tony'ego Goldwyna. Dodatkowo jednym z głównych pomysłów, no i musiało to się oczywiście sprawdzić, aby w wcielił się aktor autystyczny. Tak właśnie stało. William Fitzgerald wysłał nagranie, bo stwierdził, ja chcę założyć swój kanał na YouTubie i to może mi pomóc. Zdecydowanie na pewno pomoże, także witam w świecie YouTube'a. I ta ich droga, rzeczywiście ona jest ukazana dosyć nietypowo, bo te wszystkie przeciwności losu, które się tutaj nawarstwiają jak najbardziej. No jest ta żona oczywiście, jest ojciec, tylko nie Ezry, tylko Maxa właśnie w tejże roli Robert De Niro. Widać, że dobrze się czuje facet w takich rolach, niekoniecznie głupawych, jak tam wiesz, ostatnimi czasy, tylko w poważniejszym kinie widać, że nie stracił swojego sznytu, potrafi zagrać w dobry sposób, ciekawy i ta jego rola również jest intrygująca i to wszystko się bardzo w dosyć fajny sposób uzupełnia, wiesz. No oczywiście Max odkrywa Ezrę, bo co jest najważniejsze w tym wszystkim, że zarówno Max, jak i jego żona, w tej roli oczywiście Rose Byrne, starają się zmienić Ezrę, zmienić tego dzieciaka, żeby dopasować. Musisz, bo jak najbardziej musisz pójść do normalnej szkoły, bo inaczej cię wyślą do specjalnej, a tak nie może być. I on sobie w końcu uświadamia, że ale zaraz, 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 to nie Max, nie Ezra musi się dostosować do świata, tylko świat do Ezry. On jest super rewelacyjnym, takim jaki jest. I to jest rzeczywiście klucz tego wszystkiego, że nie trzeba dzieciaka zmieniać, wiesz, musi wejść w odpowiednie klapki, odpowiednie ramki. I to jak najbardziej fabularnie mi się bardzo podoba. To jest oczywiście więcej rzeczy, ja nie zdradzam w tym momencie wszystkiego, bo nie ma potrzeby, ale naprawdę jest bardzo intrygująco w tym aspekcie. Film zarobił mało, bo bodajże zaledwie 2,8 miliona w momencie nagrywania tej recenzji, więc rzeczywiście może będzie troszeczkę więcej, ale nie dużo, więc szkoda, bo takie kino powinno być szerzej pokazywane. Jeżeli chodzi, właśnie mówiłem wcześniej o tę komedię, no humor, jeżeli znasz stand-up, to wiesz, że często, gęsto ten humor nie jest wybredny. Żarty padają bardzo różne, mroczne, mroczne poczucie humoru. I to akurat ja lubię, rzeczywiście akurat z tym humorem Tony Goldwyn trafił. I to też akurat nie jest tak, że Tony Goldwyn, czyli reżyser, sobie wymyślił co i jak. Nie. Otóż jego przyjaciel pisał scenariusz na podstawie, no właśnie, swojego życia. Okazało się, że on ma syna, który jest autystyczny, no i te wszystkie rzeczy, dokładnie ta cała podróż metaforyczna oczywiście, którą przechodzi Max, to była jego droga. Też rozstał się z żoną, kiedy syn był w szkole średniej i tak dalej, i tak dalej. No i Tony Goldwyn, czyli reżyser, akurat wielokrotnie mu pomagał, czytał mu to i w pewnym momencie, kiedy ten gentleman stwierdził, ok, scenariusz jest już gotowy, Tony Goldwyn mówi, dobra, to czy ja mogę ten film wyreżyserować? Więc zadzwonił do swojej koleżanki, z którą razem wystąpili oczywiście w filmie Uwierz w ducha, do Whoopi Goldberg, a ona bez czytania scenariusza powiedziała, pewnie, że tak, stary, masz mnie, nie ma problemu, jak najbardziej w tym filmie jestem, występuję i no, można powiedzieć, że ostatnimi czasy Whoopi Goldberg nie ma jakoś rewelacyjnych hitów, jakby były nierewelacyjne hity. No ale dobrze, nie ma hitów na swoim koncie, Ale jak najbardziej zgodziła się i cały czas to jej nazwisko coś tam waży. Właśnie Robert De Niro również się zgodził. Pamiętaj, to jest takie kino, że wielu aktorów schodzi ze swojej wielkiej, wielomilionowej, że tak powiem, stawki, ażeby wystąpić w takim projekcie. Między innymi tak właśnie zrobił Robert De Niro. I tak samo było, no, między innymi z Verą Farmigą. I tutaj miałem zagwozdkę, ponieważ oglądam ten film, cały czas pojawia się Rose Byrne i mówię, zaraz, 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 która to jest Vera Farmiga? Przecież coś tutaj nie gra, przecież ta kobieta, ona występowała u Jamesa Wana, ale to był Insidious, to był naznaczony, to czy by mi się porąbało, o co chodzi? Przecież ona w napisach jest bodajże na trzecim miejscu, to musi być ważna rola. No i okazuje się, że Vera Farmiga jak najbardziej pojawia się, ale tak naprawdę tylko i wyłącznie w jednej scenie. Może w całym filmie jest przez dwie, zaszaleje, 4 minuty. Więc rzeczywiście tak to wygląda. Rose Byrne. No nie, akurat ona w tym filmie niespecjalnie przypada mi do gustu, mimo że wraz z aktorem, który wcielał <laughs> się w Maxa, czyli z Bobym Cannavale, tworzą od wielu, wielu lat udany związek, no i jakoś to im rzeczywiście fajnie wychodzi. Ale film w bardzo ciekawy właśnie sposób ten dramat całej rodziny, no bo wiadomo, ten dzieciak ma mnóstwo problemów. Ojciec również, ponieważ tutaj mu w życiu zawodowym nie wychodzi. Z żoną, jak już mówiłem wcześniej, rozstali się. Ona w tym momencie ma drugiego męża, czy tam powiedzmy narzeczonego w tejże roli Tony Goldwyn. I jak to wszystko pogodzić? Tutaj wiesz, trzeba jakieś pieniądze zarobić, bo okazuje się, że dziecko, lekarze tak stwierdzają, trzeba posłać do szkoły specjalnej, a to kosztuje w Ameryce mnóstwo pieniędzy. Rzeczywiście i to, i tamto. No i coś tutaj trzeba wymyślić i na to wszystko mamy właśnie ten jego humor, tą interakcję Ezry ze światem, która naprawdę jest świetna. No ona jest cudowna, słodka w pewien sposób, no bo kiedy ma problemy, kiedy rzeczywiście ma te swoje ataki, napady paniki, kiedy powiedzmy ktoś nie zna Ezry, nie wie, jak się w stosunku do niego trzeba zachowywać, no bo wiadomo, że pewne rzeczy są inne niż u nas, no to wtedy jest rzeczywiście bardzo, bardzo hardkorowo, ale te zderzenie jego i no wiesz, no, nieraz się śmiejemy, jak dzieciak podejdzie i powie, a czy jesteś smutny, bo jesteś łysy? Na przykład, albo wiesz, czy nie z tej strony, czy to cię boli? I tak dalej, i tak dalej. Więc no okej, to nie brzmi super śmiesznie, jak ja to opowiadam, jak już mówiłem wcześniej, nagroda imienia Karola Strasburgera za poczucie humoru do mnie wędruje, ale w filmie jest to rzeczywiście zrobione dosyć, dosyć fajnie, dosyć ciekawie. Jest jeden wielki minus tego filmu. Otóż akcja się toczy, wszystko jest w porządku i mamy to zakończenie i tak się zastanawiam, ale co to się stało? Cytując klasyka. No to na takiej zasadzie, że oglądamy ten film i jedzie, jedzie sobie akcja, wszystko jest w porządku i nagle ciach, dziękuję bardzo.
Okej, może twórca, może Tony Goldwyn nie chciał nam dać zakończenia, którego oczekiwaliśmy. Dał nam zakończenie, które potrzebowaliśmy. No ale gdzie to zakończenie? No tutaj go na pewno nie było. Nie było go w tym filmie. Więc bardzo mnie zniesmaczyło kilka rzeczy. Po pierwsze to zakończenie, które no, wygląda na to, jakby pomysłu brakło na film, albo inaczej, co często może się zdarzyć w Hollywood, kręcono film i skończył im się budżet i stwierdzono, kurczę, potrzebujemy jeszcze dokręcić 20 minut filmu, ale nie mamy, no to tniemy i dziękuję bardzo. I rzeczywiście tak to jakoś wygląda. Oraz w pewien sposób naciąganie nas, wiesz? Bo stwierdzenie, że w filmie w rolach głównych występują Robert De Niro, Whoopi Goldberg czy zdecydowanie Vera Farmiga, no jest delikatnie mówiąc nadużyciem. Bo tak jak mówię, Robert De Niro to jest rola drugoplanowa, Whoopi Goldberg no nawet rola trzecioplanowa, bo akurat ona gra agentkę Maxa, czyli naszego komika, a Vera Farmiga pojawia się w jednej scenie. A dodatkowo tutaj widzę, dystrybutor reklamuje ten film jako komedię. No to tutaj zbyt wiele rzeczy się nie zgadza, żebym mógł powiedzieć, że to jest dobre, naprawdę rewelacyjne kino. To jest film poprawny. To jest taki film, który rzeczywiście na początku oglądasz, mówisz, ależ to będzie się działo, będzie rzeczywiście, będą fajerwerki. Jeżeli nie aktorskie, to będzie rzeczywiście cudnie. Na pewno na plus, to nie mogę powiedzieć nie, zasługuje William. William Fitzgerald, czyli aktor wcielający się w rolę Ezry, świetnie to zrobił, wiesz. Co prawda delikatnie inna bajka, ale ja z lat swojej młodości, tak, to nie było wtedy, kiedy dinozaury chodziły po ziemi, ale już jakiś czas temu było, pamiętam taki serial Dzień za dniem i tam właśnie jedną z głównych ról wcielał się w aktor, który miał syndrom Downa, zespół Downa, tak. No i wiem, bo akurat oglądałem kilka filmów dokumentalnych, tak zwanych making of, jak ten serial powstawał i wiem, że akurat bardzo, bardzo ciężko się było wszystkich rzeczy nauczyć. Domyślam się, że tutaj było równie, równie ciężko, a na pewno wiem, że aktor włożył mnóstwo, mnóstwo sił i mnóstwo przygotowań w tęże rolę, więc jak najbardziej brawko dla niego wielkie. Tym bardziej, że jest to jego, jak mówiłem wcześniej, pierwsza rola, więc pojawił się, pokazał się. Tutaj nawet jest scena z jego, że tak powiem, występu, można powiedzieć, w kawiarni, w restauracji, jak zwał, tak zwał. Ale rzeczywiście film można obejrzeć, ale nie jest to pozycja obowiązkowa, niestety, co akurat żałuję, bo myślałem, że będzie dużo lepiej, dużo ciekawiej. Wiesz, no, zdobywcy Oscarów, jest Robert De Niro, jest Whoopi Goldberg, nominowana do Oscara Vera Farmiga. No ale jak już mówiłem, czasami po prostu dystrybutorzy naciągają to, bo nawet tutaj widzę, że patrząc na plakat tego filmu, na polski plakat tego filmu, widzę, że oczywiście Jest Rose Byrne, Vera Farmiga, Whoopi Goldberg, Tony Goldwyn, Rainn Wilson, wielkimi literami oczywiście Robert De Niro. No okej, w porządku, jak najbardziej może być, ale nie, ja wolałbym, żeby ten film się bronił fabułą, żeby się bronił aktorstwem, żeby się bronił tym, iż ja go obejrzę i naprawdę chwyci mnie za serce, a nie tylko tak powiedzmy delikatnie pogilga, połaskocze i potem się okaże, że nie. Okej, film w porządku, ale nie rewelacyjny, ale dużo ciekawych, rewelacyjnych i też bardzo słabych i różnych filmów znajdziesz na tej liście. Obejrzyj, bo rzeczywiście tam jest dużo filmów, które warto obejrzeć.